No i teraz zobaczymy. Są dwa uda. Albo się uda, albo się nie uda. Jest na żywo. Dobra, drodzy Państwo, udało się. Chyba jednak się udało. To jestem. Dobra, to nic to. Zapowiadałem, że będzie. To otwieramy, odkładamy komputer. Mam tutaj pewne problemy techniczne, jednak nie jestem specjalistą, moi mili, od streamów. Nigdy tego nie robiłem, można powiedzieć. Zresztą jak zobaczycie na spisie transmisji na żywo, to jedyną transmisją na żywo była transmisja z wirtualnego otwarcia Muzeum Telefonów Komórkowych na Pomorskiej. Bardziej spostrzegawczy z Was zauważą, że tutaj te gablotki, które są za mną, to gablotki, które były na Pomorskiej w muzeum. Zresztą widać je na filmikach z tego miejsca. No i też pojawiały się już na licznych wywiadach, które mieliśmy tutaj z mojego miejsca, z mojego domu, jeszcze zanim powstało muzeum. Ciekawe jeszcze, czy... Dobra, słychać, słychać, sprawdziłem na komputerze, słychać. Moi drodzy, jak zapowiadałem, jest paczuszka, nie będę pokazywał kodu. Paczka przyszła do mnie od profilu androidcompl na YouTubie, a konkretnie od Kamila Marka. Chyba Kamila, który ma na nazwisko Marek. Bardzo oryginalnie, fajnie w sumie. <laughs> Dobrze, że nie Marek Marek, bo to by był w ogóle problem. Natomiast co jest w tej paczce? Ktoś tutaj z bardziej uważnych widzów, moi drodzy, pisał o długopisie, o telefonie w długopisie, który też Marek niedawno na AliExpress kupił. Natomiast jak się okazuje, nie, to nie to. Telefon w długopisie dostał kto inny. Ja przy innym streamie dostałem inny gadżet i teraz zaraz zobaczymy. To znaczy, no ja wiem oczywiście, co to jest, natomiast no, zostawiłem ten unboxing tutaj specjalnie dla Was. Żeby to jednak było na żywo. Z góry przepraszam za wszelkie potknięcia. Dla mnie to też jest ciekawe, bo nie miałem tego urządzenia w ręku. Mogę podpowiedzieć trochę, że będzie wyglądało ono na stare, natomiast wcale nie będzie stare. Czemu tutaj jestem w pionie? No, W pionie jestem dlatego, że miałem tutaj pewne problemy. Mikrofon. Coś miałem. Dobra, jest jak jest. Komentarz był, że albo dźwięku, albo wideo nie ma dostępu. A potem jak już drugą transmisję zacząłem, to się okazało, że już poleciało i nie fajnie by było to przerywać. Zapakowane jest pancernie. Widać, kolega ma praktykę w pakowaniu przesyłek, żeby się nic nie stało. Okres przedświąteczny, natomiast kurier się sprawdził. Paczka dotarła do mnie z dnia na dzień. Bardzo ciekawy papier. W sumie nie wiem, czy ktoś to ogląda, czy nie ogląda, ale to chyba jest mniej ważne. Jest. Oto jest. I moi drodzy, jak myślicie, co to? Nie wiem, czy widać z tej perspektywy. Widać. Nie jest to za wielkie, no jednak by było w poziomie, dla tych, co oglądają na komputerach, bądź będą to oglądać na komputerach, w poziomie byłoby wyraźniej, na telefonach pewnie widzicie więcej. To jest właśnie, moi drodzy, telefon z AliExpress. Telefon, który jest zrobiony na stary, tak żeby wyglądał jak stary. O jednej rzeczy nie pomyślałem. Nie przyniosłem ze sobą karty SIM, ale nic, spróbujemy to uruchomić bez karty. Być może się da. Zobaczymy. Czy włącznikiem, tak jak niegdyś, jest czerwona słuchawka. To są właśnie cechy streamów na żywo. Czerwona słuchawka. Gdzie to jest power? Słuchajcie, no ho, ho, ho. Gniazdo ładowania mamy na dole. Przygotowałem się o tyle, że przygotowałem sobie tutaj ładowarkę, która mam nadzieję sięgnie. Tak, żeby telefon podłączyć, bo być może jest rozładowany. A nie w tą stronę, no właśnie. Dobra, power powinien być. Baterii nigdzie na zewnątrz nie mamy. Jest w środku. Dobra.
I teraz kto mi powie, czym to się włącza? Na necie nie sprawdzę, bo robię streama z mojego telefonu. Instrukcja jest w języku cink, ciang, ciąg, rower wsiąk. Czyżby mój pierwszy stream okazał się spalony? Tak też może być. Nie mogę włączyć telefonu. No właśnie. Oglądają dwie osoby. Czyli ja na komputerze i jeszcze ktoś. Bateria jest w całości. To nawet dość duża jak na takie urządzenie. Pytanie. O, jest! Bingo! Włączył się telefon. Zareagował telefon na baterię, więc być może nie była dociśnięta. Welcome! Jest, udało się. Sukces. Już myślałem, że zaczniemy tutaj pierwszego streama od kompletnej porażki. Co to jest za telefon? Telefon Hoswn H999, kupiony na AliExpress. O ile pamiętam, Kamil pisał, mówił coś o 170 zł czy 127. No właśnie, żebym dobrze pamiętam. Natomiast co to jest za urządzenie? Urządzenie, spróbuję Wam pokazać bliżej. Zrobione na kształt, no i właśnie pytanie, co Wam to przypomina? Bo mi, przygotowałem się tutaj troszkę, Motorola od taką. Tylko że bez porównania, bez pokazania tych telefonów obok siebie. Zobaczcie, chiński telefonik mający tutaj nam obrazować, pokazywać kształt starego telefonu. No i stara, poczciwa Motorola i porównajcie sobie gabaryty. Przekręcimy bokiem. No troszkę co innego, natomiast no trzeba przyznać, Chińczycy gdzieś tam kształt odwzorowali. Właśnie pierwszy raz jak zobaczyłem ten telefon na transmisji i w internecie, Udało mi się, to już jest jakiś sukces. Udało mi się odblokować ten telefon. 3 osoby. Pozdrawiam. Ja jestem jeden, plus dwie kolejne. Mam nadzieję, że mnie słychać. Tutaj mam taki fajny mikrofon. Kiedyś od kolegi odkupiłem, żeby na subiektywnym przeglądzie prasy było mnie lepiej słychać. Spróbujemy przejrzeć funkcję tego telefonu. Ja tutaj jakichś wielkich recenzji nie będę robił. Później pod komentarzem, myślę, podlinkuję Wam film do tego, co na ten temat zrobili na koncie android.com.pl. Bardzo szybko działa blokada klawiatury. Mamy tu FM radio.
From I and I to everyone.
Moi drodzy, i tu moje bardzo duże zaskoczenie. Tutaj nie, ale lokalną stację radiową. Poczekajcie, znajdziemy z powrotem.
That love, you know what I'm talking about?
A.
Come on. Be the love generation.
Powiem Wam, jestem zaskoczony. Maleństwo, ale to naprawdę maleństwo. Wbudowane radio. Ja jestem, nie ukrywam, nie wiem, czy mnie słychać w ogóle teraz. Jestem w piwnicy i słuchajcie, działa. Działa. Spróbujemy to ściszyć. Opcje back. Opcje. Lista. Mało tego, można sobie listę kanałów zaprogramować. Dobra, słuchajcie. Tylko teraz weź to wyłącz. Środek. O, udało mi się. Słuchajcie, no pierwsza funkcja. Chińskie małe rączki dały radę. Powiem Wam szczerze, no było trochę telefonów w historii, w których były tunery telewizyjne. Telewizyjne też były w podróbkach Nokii, natomiast tunery radiowe. I ciężko było czegokolwiek posłuchać ze względu na to, że sygnał był zbyt słaby. Co tutaj mamy jeszcze z rzeczy? Kontakty, nie wiem, tu chciałem przytrzymać. O, mamy latarkę. Powinniście to widzieć, bo odbija mi się cień na ścianie. Tak, widzę na podglądzie też, że działa. Kolorowy wyświetlacz. To może pokażę bliżej na tapecie. No, jak widzicie, nie jest godzina ustawiona, tam mamy jakiś samochodzik. Także kolorowy wyświetlacz jest, radio jest, latarka jest. Czy się da z tego dzwonić? Nie sprawdzę, bo tak jak wspominałem, nie wziąłem ze sobą karty SIM, która by działała. Ale mamy tutaj media, kamera.
Co by tu zrobić, żeby sprawdzić, czy to cokolwiek widać? Kamera, zdjęcie z tego co widzę o oszałamiającej wielkości 128 na 128. Spróbujemy zrobić zdjęcie. Pstryk. Czym to się robi to zdjęcie? Środkiem? Zrobiłem zdjęcie. Słuchajcie, no nie wiem, czy widać, czy nie widać. Trochę mi to przypomina czasy z wizyty w studiu u Filipa Chajzera w Dzień Dobry TVN, gdzie Filip zrobił swojemu kamerzyście zdjęcie przyczepianym aparatem do Ericssona T68. Jak to Filip wtedy dobrze stwierdził, widać, że nic nie widać. Podejrzewam, że tutaj jakość jest taka sama, albo i nawet gorsza. Możemy pokazać, przejrzeć zdjęcia, możemy nagrać film, odtworzyć wideo, można nagrywać dźwięk. No radio już mieliśmy, także jak na cudo techniki z małych chińskich rączek mamy organizer, alarm, kalendarz, kalkulator, gry. Co ciekawe, telefon ma też Bluetooth. A co mamy za gry? Mamy Snake'a! O matko, ludzie! Snake i to w kolorze. No tego to bym się nie spodziewał. Ojejku, nie, no teraz to już mi zrobił dzień. Chyba wiem, co będę robił wieczorem. O, chyba akurat wjechałem w ścianę, zanim zdążyłem wam to pokazać. Jeden cały punkt zdobyłem, natomiast otworzymy jeszcze raz. A, i są różne, ale to różne plansze. Teraz mamy planszę trzecią. Niestety nie mamy tutaj przechodzenia przez ścianę, z tego co słychać, bo myślałem, że przejdzie sobie przez ścianę i będziecie widzieć, jak ten wąż idzie, natomiast się okazało, że nie. Chociaż ja osobiście wolałem, zdecydowanie wolałem mieć labirynt w Snake'u niż potem te późniejsze wersje. Co mamy jeszcze? Ustawienia, profile Dual SIM. Moi drodzy, telefon Dual SIM. Można przywrócić telefon do fabrycznych ustawień. Call center, kontakty, wiadomości, media już mieliśmy, organizer, kalendarz, kalkulator gry. Co tutaj więcej trzeba? Jest dźwięk, jest Bluetooth, jakiś tam prosty aparat, kolorowy ekran, Dual SIM.
Czy warto, czy nie warto, nie wiem. Podejrzewam, że wszystko zależy kwestia ceny. Jak to mówią CCC, cena czyni cuda. Odłączymy go od ładowarki, żeby tutaj Wam go pokazać troszkę bliżej. Tu mamy Motorola. Żeby było ciekawiej, na Motoroli mamy jeszcze naklejkę. Naklejkę z jednego z wystąpień w programie telewizyjnym, gdzie no bądź co bądź, żeby nie reklamować, kazano mi zakleić markę. Tak wygląda Motorola International 3200. O, Motorola, będzie stała Motorola. Tak macie cudo techniki pod tytułem HOSFN H999, czyli AliExpress Vita. W pudełku bateria, krótki kabelek do ładowania i instrukcja po chińsku, czego nikt raczej nie zrozumie. A tak jeszcze dla ciekawości, obok mamy jeszcze również z AliExpress pamiątkę kupioną, którą mogliście spotkać w naszym muzeum. Nawet zdaje się, że ktoś z Was kupił ten gadżet. Dmuchany telefon. Także tutaj wszystko kształtem jakby zachowane. Dobra, słuchajcie, no jak to mówią, pierwsze koty za płoty. Wielkim mówcą nie jestem. Chciałem zrobić coś innego. Coś innego jest, natomiast nie mam ani umiejętności, ani czasu na to, żeby nagrywać filmy i składać, bo to trzeba umieć. Ten stream leci z mojego telefonu, dźwięk raz, dwa, trzy. Mam nadzieję, że nieco lepszy niż gdybym korzystał z wbudowanego mikrofonu w telefonie. Słuchajcie, jak to popularnie się mówi na YouTubie, chcecie więcej? Zasubskrybujcie kanał. Grafika też się Wam tutaj żadna nie pojawi, bo nie umiem tego robić i to jest na żywo. Zapraszam serdecznie do serii subiektywnego przeglądu prasy, w którym przeglądam gazetę Twoja Komórka z przełomu lat, końca lat 90. XX wieku i początku XXI wieku. Już parę numerów tej gazety jest. Możecie zobaczyć, o czym mówiono i z czego cieszono się, jeżeli chodzi o nowe rzeczy na rynku telefonicznym i telekomunikacyjnym, bowiem no, wielu z Was na pewno wie, że jest to i wygląda to zupełnie inaczej. Wyglądało to przede wszystkim zupełnie inaczej niż wygląda teraz. No bo gdzie, porównajcie sobie teraz te dwa telefony. Można powiedzieć, może spróbuję tutaj prędzej podejść troszkę bliżej.
Która kamera mnie bierze? Kamerę mamy jedną. Ok, widać, że jest w miarę kadr. Telefonik od małych chińskich rączek z AliExpress, a pod spodem, przepraszam, <laughs> obok Motorola International 3200, gabaryty. Tak to wygląda różnica z przodu. Porównamy je jeszcze bokiem. Mało tego, z Motorola w tej chwili zdjęta jest bateria. Poczekajcie. Chwycę. Chwycę, jeszcze przyłączę baterię. Troszkę bokiem będzie lepszy obraz. A, ja trochę światło zasłaniam teraz. Tak to wygląda. Dwa telefony. Dzieli je, no, można powiedzieć, na pewno minimum 20 kilka lat, bo telefon to jest raczej z tych środkowych i wczesnej środka lat 90., a tu mamy 2023. Nic to, drodzy Państwo. Może ktoś obejrzy, może ktoś nie obejrzy. Będę próbował. Nie ma co się poddawać. Kiedyś próbowałem się głównie tutaj opierać na Facebooku, natomiast YouTube pozwala mi pokazywać nieco więcej. No i przede wszystkim filmy, tak? Filmy. Na filmach mamy dźwięk, na filmach możemy pokazać menu telefonów. No i mogę Wam na żywo przedstawić tutaj telefon, który w normalnym przypadku na zdjęciu raczej niewiele by pokazał. Jeszcze raz dzięki. Pierwsze koty za płoty. Zostawcie łapki. Pozdrawiam serdecznie jeszcze raz kolegów z androidcompl i dzięki, Kamil, za przesłanie telefonu. Jest mi bardzo miło i chętnie się nim pobawię na dłuższą metę. A jeżeli jesteście ciekawi, co dalej, zapraszam jeszcze raz do subskrypcji. Kanał jest dla Was, nie robię tego dla siebie. Zapraszam też na stronę internetową, gdzie zobaczycie, jak muzeum kiedyś wyglądało. No i to, co było, jest pokazane to, co miałem, co jest w kolekcji. No tutaj, jak widać, w tych pudełkach z popularnego marketu meblowego dużo kolekcji jest schowanych. Jeszcze raz dziękuję, cześć. Jak to się zamyka?